Resovia podejmowała Stal Rzeszów. Derby miasta Rzeszowa w spokojnej atmosferze, gdyż policja nie dopuściła do wejścia na stadion zorganizowanej grupy kibiców Stali. Goście przystąpili do tego pojedynku w następującym zestawieniu: w bramce Marek Domoń, numer 2 Andrzej Goleś, 3 Mateusz Rzucidło, 4 Grzegorz Dynia, 5 Grzegorz Żyła, 6 Grzegorz Skórski, 7 Arkadiusz Baran, 8 Jan Hulbuj, 9 Sławomir Bieda, 10 Marcin Pacuła, 11 Krzysztof Domin. Gospodarze w bramce Marcin Pietryka, w polu Bartosz Biliński numer 2, Tomasz Izowit numer 3, 4 Rajmund Gorczyca, 5 Robert Domoń, 6 Marek Kramarski, 7 Grzegorz Gierczak, 8 Krzysztof Hałka, 9 Jakub Nowak, 10 Grzegorz Kwiatkowski, z 11 Marek Haber. Mecz rozegrano o nietypowej porze, jak na widowisko piłkarskie, o 9 rano, wszystko ze względu na bezpieczeństwo. Jak zapewne kibice piłkarscy w Rzeszowie pamiętają, w ubiegłym roku podczas derbowego spotkania Resovii ze Stalą właśnie w ramach Pucharu Polski doszło do sporych zamieszek na stadionie, także poza stadionem przy ulicy Wyspiańskiego. Dziś było spokojnie, wręcz sennie, ale nie na murawie. Tam od pierwszych minut dominowali grający w biało-niebieskich kostiumach zawodnicy gości. Wprawdzie na ławce trenerskiej nie mógł zasiąść szkoleniowiec gospodarzy Jan Kustra, ale stalowcy od pierwszych minut tworzyli groźne sytuacje. To 17. minuta spotkania, rzut wolny i główka Sławomira Biedy. Piłka znalazła drogę do siatki bramki bronionej przez Marcina Pietrykę i od 17 minuty trzecioligowcy prowadzili z liderem czwartej Ligi Podkarpackiej 1-0. Gospodarze tego spotkania jeszcze dobrze nie otrząsnęli się ze straty bramki, a już musieli rozpoczynać na powrót grę od środka boiska. To 20 minuta spotkania, podanie Marcina Pacuły, Arkadiusz Baran pomimo asysty obrońcy Resovii, pomimo desperackiego wybiegu bramkarza Pasiaków Marcina Pietryki znalazł drogę do siatki zespołu Resovii. W powtórce jeszcze raz ta sama sytuacja, 20 minuta spotkania i po strzale Arkadiusza Barana Stal prowadziła z Resovią 2-0. Końcowe minuty pierwszej połowy pojedynku to w dalszym ciągu dominacja zespołu gości. To akcja 32 minuty spotkania, ale piłkę przejmują Resowiacy. Zagranie środkiem pola.
Grzegorz Kwiatkowski, dośrodkowanie na pole karne, tam próba strzału przewrotką, ale to uderzenie nie mogło zagrozić bramce Marka Domonia, który w dzisiejszym pucharowym pojedynku zastąpił Rafała Pomianka. Jeszcze jedna akcja Resovii. Znów przy piłce Grzegorz Kwiatkowski. W asyście dwóch zawodników gospodarzy. Piłka nie wyszła na róg i stalowcy z tego właśnie miejsca rozpoczynają akcję ofensywną. Trochę niefrasobliwe zagranie obrońców drużyny gospodarzy. Grzegorz Żyła, dalekie podanie do Jana Hulboja. Tu na polu karnym Krzysztof Domin, strzał, ale broni Marcin Pietryka. To była 34. minuta spotkania. 5 minut później znów groźny atak biało-niebieskich. Jeszcze dośrodkowanie na pole karne i sytuacja opanowana przez gospodarzy, choć przy piłce jeszcze stalowcy. Sławomir Bieda. Próba dośrodkowania nieudana. Jedna z ostatnich akcji pierwszej połowy pojedynku. Dalekie wybicie bramkarza Resovii Marcina Pietryki. W środku pola piłkę przejmują zawodnicy Stali. Dalekie podanie do Jana Hulboja, ten w ataku na bramkę gospodarzy, ale sytuacja wyjaśniona, niebezpieczeństwo zażegnane. Znów zawodnicy Stali w ataku, tracą piłkę na przedpolu Resovii. Ostatnia minuta pierwszej części. Zagranie Krzysztofa Domina do Marcina Pacuły i ten dosyć niefrasobliwie traci piłkę na rzecz obrońców Resovii. Na stadionie przy ulicy Wyspiańskiego było spokojnie ze względu na wzmocnione siły policyjne i także ze względu na fakt, że kibiców Stali Rzeszów na stadion Resovii po prostu nie wpuszczono. To już fragmenty drugiej połowy spotkania. Akcja gospodarzy. Jakub Nowak, strzał z ponad 22 metrów, ale obok słupka bramki Marka Domonia. A to 58. minuta spotkania. Rzut wolny dla Resovii. Marek Kramarski. Niezbyt dobrze ustawiony mur stalowców, no ale też ładny strzał pomocnika Pasiaków. Warto popatrzeć w powtórce na tę sytuację. Strzał z ponad 20 metrów, idealnie mierzony. No i Resovia zmniejszyła straty, dostali tylko do jednej bramki. Gospodarze, czując szansę, spróbowali sił w akcjach ofensywnych.
No i przez chwilę na przedpolu bramki Marka Domonia było gorąco. To 62. minuta spotkania. Grzegorz Kwiatkowski wpada na pole karne. Tam próbuje mu przeszkodzić Grzegorz Dynia. Jeszcze Kwiatkowski. I sytuację wyjaśnił Grzegorz Żyła. Rzut rożny dla zespołu Resovii. Znakomita sytuacja dla gospodarzy, ale Michał Soliński wprowadzony po przerwie trafia w słupek. Była szansa na wyrównanie, a tak niebezpieczeństwo zażegnane. Piłka w rękach Marka Domonia. Resovia nie potrafiła doprowadzić do wyrównania, a dosłownie minutę później, w 63. minucie, Stalowcy przeprowadzili akcję, która przyniosła im trzecią bramkę. Dośrodkowanie Krzysztofa Domina, Jan Hulboj zmieścił piłkę między nogami rozpaczliwie interweniującego Marcina Pietryki. W 63. minucie meczu Stal prowadziła z Resovią 3-1 po tym właśnie strzale kapitana Stali Jana Hulboja. Dwie bramki przewagi podopiecznych trenera Jana Kustry i w dalszym ciągu Stal w ataku. To 67. minuta meczu. Jeszcze raz Jan Hulboj, tym razem strzał minął bramkę gospodarzy. Końcowe minuty upłynęły pod znakiem ataków Resovii i szybkich kontr zawodników Stali. To 80. minuta meczu, ale strzał Łukasza Żuchowicza nie trafił do siatki Resovii. W odpowiedzi kilka kontr Pasiaków, także nieskutecznych. Wreszcie 90. minuta spotkania. Stalowcy, Mateusz Ciupak, wprowadzony po przerwie. Strzał Arkadiusza Barana wysoko ponad poprzeczką bramki Marcina Pietryki. Jedna z ostatnich akcji gospodarzy. Resovia jeszcze ambitnie próbowała zmniejszyć straty do Stali, ale ostatecznie przegrała ten mecz 1-3. Do dalszej fazy gier awansowali podopieczni trenera Jana Kustry.